Shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout.
Siemano, z tej strony Banan.
Siemaneczko, z tej strony Krzaku. I dzisiaj witamy Was na Bananowej Krainie. O co chodzi z Bananową Krainą? A chodzi o to, że robimy nową serię na naszym kanale. No i w tym filmiku powiemy wszystko, o co chodzi, co będziemy na niej robić i możliwe, co będziecie wy na niej robić. Więc tak, będzie to coś podobnego do kwadratowej masakry SKKF-a, którą bardzo możliwe, że znacie. Tylko że nie będą tu <laughs> grali sami sławni youtuberzy, bo nawet my nie jesteśmy sławnymi youtuberami. Tylko jacyś tam właśnie tacy jak my, co tam, no tacy mało sławni, albo ludzie, którzy nawet w ogóle nie nagrywają.
Średni.
Ponieważ teraz wytłumaczymy właśnie, jak się będzie trzeba na nią dostać. Otóż w tym filmiku, pod tym filmem możecie już napisać komentarz, że chcielibyście dołączyć. I wtedy tydzień po wstawieniu filmu wybieramy jedną osobę i pod filmikiem napiszemy z naszego konta komentarz, którego treści będzie zawarty nick tej osoby, którą wybierzemy, a następnie nagramy z nią filmik, ale niekoniecznie w ten sam dzień, w który ją wybraliśmy, tylko właśnie na przykład tydzień jeszcze po wybraniu lub coś, bo po prostu nie chcemy nawalać tymi filmikami z tej serii, tylko coś innego też przydałoby się nagrać, co nie?
Ta.
No i zasady serwera. No, zrobimy tu zombiaka. No właśnie, jak widzicie, mamy tekstur paka na tą serię specjalnie. Chyba 64 na 64 piksele.
No taki nowy. Ale grzmoty coś walą, słyszysz?
No.
Dobra.
Bananowa Kraina. No jak widzicie, też nie mamy skinów, bo coś jest z Minecraft Netem. Bo to nie mamy takich skinów.
Tak, bo to jest razem z teksturpakiem. A ogólnie w następnych odcinkach raczej będziemy mieli te skiny nasze.
No i dobra. No, zobaczycie. No i zasady serwera. Otóż jak ktoś wejdzie na serwer, już się dostanie, to prosilibyśmy, żeby nie grifował mapy. Czyli nie niszczył jej creeperami, TNT. Ogólnie, żeby jej nie niszczył, no. Pod jakimkolwiek sposobem. Druga zasada to nie kradniemy koledze, chociaż jest P private, ale nie wiem, czy się przypadkiem nie da niszczyć creeperami skrzynek. I nie, no zobaczymy.
Musimy to sprawdzić.
No ale nie kradniemy, nawet jak ktoś by miał, nie wiem, blok diaksu postawiony w chacie. I Nie niszczymy koledze tego, co zbudował. Ogólnie musi być kultura, co nie?
No tam ktoś właśnie sobie. Tak, zawsze musi być kultura. Niż na przykład tam już ktoś sobie zbiera itemki. Bo ogólnie jest na serwerze jestem ja, Krzaku, Cosek, czyli Arab Polska, Szyszka, Kamil XD131, czyli założyciel ProCrafta, no i tam inne osoby, które wygrają, dostaną się.
No i jeszcze Django, który opłacił serwer. No i na razie 6 osób. No i oczywiście z czasem zapełni się serwer. Na razie jest 10-slotowy, ale chyba nie będzie takiej sytuacji, że będzie grało tyle osób. Chociaż jak będzie, to powiększymy do 20. I tak jak widzicie, mapka od użytkownika Aurelian Sama, który tworzy epickie mapy.
Tak, właśnie specjalnie wzięliśmy sobie takiego teksturpaka.
Nie chcieliśmy grać na nudnym Minecrafcie. I tak, jak widzicie, tam Cosek już sobie grał. Ja też już grałem. I teraz o pluginach powiemy właśnie. Jest plugin na drop surowców ze Stone'a, więc to jest udogodnieniem, ponieważ szybciej można wydobyć surowce. Bo tam na Diaksa jest bodajże 0,25% szansy, że wydropie. Wydaje się, że mało, ale to jednak lepiej niż szukanie na tym. A, jeszcze nie, prosimy, żeby nie cheatować. Znaczy prosimy, każemy. Ponieważ jak ktoś będzie, no nie przestrzegał którejś z zasad, to ban, niestety. Albo jakieś tam upomnienie czy coś. I jeszcze pluginy jakie są.
Na życie.
No, na życia też jest plugin, że mamy 3 życia i po zjedzeniu diaksa nam się regeneruje.
Tak jak u SKKF.
Banan może wpisze ukośnik lives, się pochwali, ile ma żyć. Przez V.
Czekaj. Jak? Napisz mi jeszcze raz. Nie znam tej komendy.
Tak.
Lives. No, 2.
2 masz?
No.
A no tak. Właśnie, chodź może. Pokażemy tam.
Okej, biegnij.
Ja już sobie tutaj grałem może z godzinkę, półtorej, bo Banan jechał po mikrofon.
Tak, może słyszycie mnie inaczej. Mam nowy mikrofon.
No właśnie, Bananowi się popsuł mikrofon, ja sobie tutaj grałem, tam już można zobaczyć moją chatkę.
Uważaj, tam creeper.
I Banan zaczął sobie grać, przybiegł do mnie i niestety, próbując trafić mnie śnieżką, trafił w mojego psa i cała gromada moich psów rzuciła się na niego, zabijając go.
I to idziemy. No i dlatego mam... Kurde, skończyło mi się.
Dobiegnij, ja cię. Masz, nie, masz mięso. Albo dobra, już w chacie ci rzucę.
Uważaj, dwa creepery przed chatą.
Dobra, <laughs> damy radę.
Wątpię.
Szybko. O kurde, szybko.
Zamykaj! Wow, ale fart.
Dobra, dałem radę.
Już się napuszył, widziałeś?
No i chodź, pokaż, że nie możesz na przykład otwierać mojej skrzynki.
Tak, to jest krzaka skrzynka. Nie mogę, tu jest moja. Jak widać, jeden diamencik.
A ja nie mogę jego skrzynki.
Diamencik, potem sobie zjem.
Ja jeszcze nie mam diaksów, ale spokojnie, spokojnie.
Zjem.
Jeszcze se nazbieram.
No i tak wygląda nasza chata.
No i co, chyba wszystko powiedzieliśmy.
Tak, no to bierzcie udział.
No, więc jak chcecie dołączyć, to piszcie i za tydzień dowiecie się, kto został wybrany, kto jest wybrańcem. No i co, żegnamy się chyba, narka.
Narka.